Aha! Jedziemy. <laughs> Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski. Znanym wszystkim firma już Camper for Mountain. Słuchajcie, wrócił do nas samochód na serwis, który wydawaliśmy chyba, będzie już co? Pół roku, rok temu? Tak. Pan Sebastian, który był to nasz pierwszy taki w sumie samochód, który robiliśmy do przewozu rowerów. Pan Sebastian jest miłośnikiem podróżowania, odpoczywania, jeżdżąc na rowerach. Musieliśmy tu właśnie zrobić taki system, że, że można tu spać, jak i również można sobie wstawić jeden bądź dwa rowery. Tak udało nam się, pan Sebastian jeździ, jest bardzo zadowolony. Podro, wrócił pan do nas, pan Sebastian samochodem oklejonym. Wymyślił sobie, słuchajcie, ten Ascot z takim matowym, szarym. Jak ci podoba, Rafale, ta kompozycja? Bardzo ładnie, nie? Bardzo ładnie. Tak, felga to już była u nas. Przyjechał pan Sebastian do nas na serwis. Był tu jeszcze zamontowany system do solarów bez modułu Bluetooth. Pan stwierdził, że jak już mamy przejrzeć to auto, to wymieniliśmy moduł solarów z opcją na Bluetooth, żeby można było sobie podejrzeć w telefonie. Założyliśmy większy akumulator też pod siedzeniem kierowcy i jako ciekawostka pierwszy raz montowaliśmy, pierwszy raz montowaliśmy zamiast multiraila, znaleźliśmy w Thule chyba taką fajną gumę, uszczelkę, która pasuje nam pod markizą. Tu przy adapterach trzeba niestety ciąć, łączyć, ale można ją ładnie wyprowadzić na przednią szybę i spadający deszcz, woda jakakolwiek już tutaj nam nie kapie, jak wychodzimy sobie z samochodu. Rafale podrobili nas, widziałem, sprzedają nasze moskitiery. Ktoś teraz tam gdzieś reklamuje, ale fajnie, cieszę się, że czerpią firmy i ludzie inspiracje z naszych pomysłów i projektów, także widziałem już gdzieś to chodzi w jakiejś podróbce. Nasze są oryginalne, także jest fajnie. Co do auta, nadal bardzo zadbane, niezniszczone, widać, że właściciel dba. E, antracytowe meble, szare, antracytowe, e, nadal niezniszczone, nieuszkodzone, te fotele piękne, szare, w tym połączeniu z tapicerką dla mnie wyglądają genialnie. Także takie usługi też świadczymy, serwisy, doposażanie i cieszę się, że klienci do nas wracają, mimo że mają nie, niekiedy pięćset sześćset kilometrów. Także zapraszam bardzo serdecznie do nas, jeżeli chcecie porozmawiać, zobaczyć nasze rozwiązania, coś podejrzeć. Jesteśmy otwarci. Nie ma to jak w Bratianie. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Tak pan dziś powiedział, że bardzo fajna nazwa Bratian. Mu się bardzo miło kojarzy, dlatego zapraszam do Bratiana. Tak.